Siemka, witam w kolejnym odcinku Medieval Dynasty i mamy jesień. W tym odcinku spróbuję sobie zagrać całą porę roku. Dobra, dopiero włączyłem gierę. I tak, tylko sobie przypomnę na szybko. Każdy ma profesję. To jest dobrze. Zbudujemy sobie kolejne mieszkanie. O, co to za ścina? Kolejne mieszkanie spróbuję zbudować dzisiaj i jeszcze pójść po dwóch nowych osadników. No i zrobimy tą chatę zielarki, bo to będzie nam sezonowo zbierało te różne tam no, ziółka, grzyby i tak dalej. Dobra, prosty domek. No zbudujmy tutaj. To jest domek? Nie, to jest chyba magazyn żywności, tak. Dobra, tutaj. O, może, chociaż nie no, z tej strony. Kurde, to największy problem mi sprawia. A, w sumie tu? O. Jak tam kamienie? Dwa mieliśmy. Dobra, poszukamy. Ja to sobie zbuduję i zaraz do was wracam. Ej, kapusta jest gotowa, teraz zauważyłem. Dobra, ale ona... No i tak nie będziemy nic na jesień sadzić. Ona może tu sobie leżeć. Zbierzemy, jak już ogarniemy tutaj to mieszkanie i pójdziemy jeszcze do Piastowi zrobić jakieś questy dla reputacji, bo no ostatnio nie mogłem chyba jakiegoś tam ludzika już wziąć. No, a mieszkanie jest gotowe. Pyk. Ostatnie uderzenie i lecimy do Piastowi. Dobra, są takie dwa łatwe zadanka. Weźmiemy sobie to i to. Musimy skraftować 9 noży i chyba 4 młotki. Chwila, 4 młotki to czy ja już nie mogę? A, stwórz więcej? Nie. A, patyków brakuje, dobra. Dobra, wszystko jest, idziemy oddać i dostajemy 100 reputacji dynastii. Ej, no nie mówcie, że ja źle chodziłem po tych osadników, bo tutaj widzę na mapce. Oni gdzieś tutaj mają obóz, a nie tutaj. To tamten obóz to jest taka dekoracja po prostu. Ale to git, zaraz pójdziemy. Tylko jeszcze jedno zadanie. Gdzie jest? Nie kliknąłem śledź? O, 30 metrów. Dobra, spróbujmy rekrutować tam kogoś.
Fires like moss, myself included.
Dobra, jest jedna.
Hello there.
Druga, bo...
Have
Ale sprawdzę dla pewności. To jest ta nowa, dobra. Czyli mogę jeszcze jedną typiarkę i jednego chłopa.
a good day. Hello.
A 700 reputacji. Jeszcze muszę jakąś misję jedną zrobić. Ale to już tą przydzielimy do mieszkania. No, a miejsca pracy na razie nie ma. W sumie chyba na razie nie muszę tych dwóch brać. Może następnego dnia jakieś fajniejsze misje będą. Próbuję jelenia upolować, bo teraz, kurde, ciężko z jedzeniem jest. Że tego wielkiego łatwiej będzie trafić. Nie no, ucieka. Tego. Jest. Która to ta? Tamta. Kurde, nie trafiłem. Ej, umarła, trafiłem chyba. Albo się wykrwawiła, bo jest też taka szansa. Ej, tego chyba nie widzieliśmy, takiego obozu. Dużo drewna strasznie. O! Jest. Kurde. Dobra, ona się wykrwawi, bo z tą celnością to średnio idzie. Gdzie ona uciekła? Nie mam pojęcia, gdzie ona uciekła. Ty, tam jest, tam jest. Widziałem, jak dostaje hita od krwawienia. Tak. I trafiona. Dobra. Jestem przeciążony, wracamy. Dobra, zrobimy szybko tą chatę. Chatę tego zielarza. No i patrzyłem to na zielono, mamy wszystko, możemy naraz zrobić. Dajmy tutaj na boku. Tutaj raczej nie będę i tak chodził. No jedyne co to będę musiał pewnie młotek sobie dorobić jeden. No i udało się. Mamy chatę zielarki. Dajmy tutaj od razu pracownika. Pyk. No i jakieś zlecenie. Tylko co tu można zbierać?
Planowanie sezonowe i to w sumie jest git tutaj. No co się da na jesień zbierać, to zaznaczmy sobie. Zaraz i tak tutaj po prawo wybierzemy i tyle. A, tutaj miksturki, to tego nie możemy. Ale dobra. Potwierdź. I tak. Kurde. Goszkielec. Podgrzybki, one są na pewno git. To możemy zbierać. Nawet i 20%. Muchomora dajmy, nie wiem, 5%, może do czegoś się przyda. Tak samo inne grzyby. Rydz też jest git na pewno. No i czubajka. Dajmy do 20%, babka lekarska, nie wiem, 10%, tutaj 5, tu 5, a podgrzybków 25%. No i git. Czy ona potrzebuje jakieś narzędzie? Chyba nie. To jesteśmy znowu z robotą jakby ogarnięci. Każdy jest do czegoś tam przydzielony. Bronisława, to jest chyba ta nowa.
Hail, friend. My legs hurt.
A, dobra. Zbiorę tę kapustę jeszcze i idziemy spać. A, tak to działa. To musimy kupić nawóz. Nasiona kapusty zbieramy. Dobra, zebrane. Mamy 87 kapusty. Wydaje mi się, że na zimę mamy jedzenia już sporo. Jeszcze to mięso, co upolowałem. Zobaczmy. A co możemy zjeść? W sumie te jabłka zjem. A, dobra, już wiem, o co chodzi. Jak to nawieziemy, zaoramy motyką, to możemy po prostu sadzić, ale już nic z tego nie wyrośnie. Zrobię tak, bo ciekawi mnie, czy jak będę miał tak przygotowane pole, to czy, nie wiem, po zimie powiedzmy, będzie trzeba od nowa to robić? To się jakby zapisze, utrwali. Chociaż jakieś tam roślinki można tutaj sadzić na jesień i to tam kiełkuje przez zimę, tak jak normalnie. Ale dobra, spróbujmy. Motyka jest. Pyk.
No i torba nasiono, tylko musiałbym zobaczyć, co można sadzić. Chyba jakoś da się sprawdzić. O. Dobra, to sprawdźmy sobie. Zarządzanie pole. Tu chyba nie mam takiej ściągawki. No i dobra, pole gotowe. Ja sobie to ogarnę jakieś tutaj nasionka, które można teraz zasadzić. Dobra, po małej przerwie chyba zacznę sobie robić stodołę, szopę rolniczą. Chciałbym skończyć przed końcem jesieni, więc w sumie na razie pozbieram sobie surowce, chowam do magazynu i potem będę tylko budował. Będzie to chyba wydajniejsze niż takie budowanie na bieżąco i zbieranie co chwilę czegoś. Dobra, chyba możemy zacząć. Tu mogę od razu cały budynek zrobić, a tutaj no trochę zabraknie kłód na pewno, bo tu akurat udało mi się tak wyliczyć co do jednej. No i tak, stodoła. Gdzie jest to pole? O, pole było... Dobra, jest tam. Tak, dosyć blisko jednak. Dobra, stodoła będzie... Kurde no, może nawet bliżej. Zróbmy ją tutaj. Chwila, kamień? No nie mówcie, że nie ma zasięgu. Będę musiał tak latać? Mogę anulować budowę? No kurde, tu mam zasięg. Dobra, wykorzystam to jak mogę. W sumie nie jest tak źle. Gdzie mogę podejść? A tutaj jest jeszcze git. Dobra, to najgorsze chyba uda się, no bo patyki, słoma jest leciutka, to wezmę na raz. Najgorzej z tymi kłodami, ale tu jedna, tu jedna, tu się uda. Stodoła ukończona. Tylko tutaj nie wiem, czy coś możemy robić. Wydaje mi się, że potrzebujemy i tak szopę na narzędzia. Chwila. Rolnictwo, stodoła. Co tu możemy zlecić? A, no to możemy właśnie te... A nie, tu wytwarzanie tych, jak to się nazywa? Nasionek. A czy sadzenie? Możemy tu jakoś przydzielić? O, dobra, wiem już jak to działa. To zmień typ roślin. O, i tu jest ta ściąga, o której mówiłem. Elegancko. Dobra, siew. I możemy zasadzić pszenicę, żyto i tyle. Trzeba będzie ogarnąć nasiona, ale najpierw szopa na narzędzia.
The more you work, the hungrier you get.
Szopa rolnicza to się nazywa, dobra. No to chwila. Tam jest pole. To szopa będzie trochę dalej od stodoły. Dajmy tutaj. Bo stodoła to tak, jak sprawdziliśmy, będzie do robienia nasionek, nawozu i tak dalej. Tam dalej może zwierzaki damy. Dobra, kilka kłód. Tutaj to dużo nie trzeba. Oj, nie to.
The more you work, the hungrier you get.
Trzeba coś zjeść zaraz. Okej, szopa gotowa. Mamy o, zarządzanie uprawami, ale to sobie zaraz ogarniemy sami. Mamy wolne mieszkanie. Biegniemy jeszcze do Piastowi i spróbujemy zrobić misję na reputację. Potrzebujemy 700 i będziemy mogli mieć kolejnego ludziksa.
The more you work, the hungrier you get.
Tylko zjem coś. Oj, nie ma nowych zleceń. 7 mięso, 8 marchew. Spróbujmy to zrobić. Może uda mi się to wszystko tutaj kupić nawet.
How is
O, 8 marchew. I ile mięsa?
best good?
Chwila, dziennik. Jednego mięsa brakuje. Czy u kogoś tu można jeszcze kupić? No tak, wątpię.
Hail. I will see you around.
Dobra, jedno mięso ogarniemy. Musimy upolować cokolwiek, królika nawet. Dobra, bierzemy jakiegoś tam ludzika.
How do you do?
Tworzymy osadę i czy da radę jeszcze jedną?
I look like an idiot, talk like an idiot, but don't let that fool you.
How do you do?
He really is.
800, kurde, stówę więcej teraz. No nic, mamy jednego.
Take care.
It's start.
Dobra, skoro mamy pracownika, zwiększymy trochę pole i lecimy po nasiona pszenicy. Mam nadzieję, że sporo można ich kupić. Chwila, pole i tak, tutaj, czyli dotąd, niech będzie dotąd i jeszcze wyrównajmy, bo jednak chcę, żeby było równo. Będziemy mieli dużo ludziksów do wykarmienia, więc powiedzmy, że to.
I need some.
No i tak. Zarządzanie. Oj, tylko to jako jedno pole. Da się jakoś usunąć?
Za wszystko jest taki sam podatek. O nie. No to chwila. Budynki. Rolnictwo. No to chwila, jak weźmiemy młotek, to czy mamy opcję niszczenia? O! Niszczenie. Pyk. Pyk. Kurde, szkoda nawozu. Ale no nic, zrobimy jedno wielkie.
I'd eat something.
Dobra, pole 6 na 8. Tryb budowy buduj. I tak. Dajemy tutaj pole. A cyk. Tryb roślinki. I niech już tutaj ora. Mam nadzieję, że tak to zadziała. A my lecimy po nasiona. Dobra, ja to mam takiego farta. Zwiedziłem wszystkie wioski i dopiero w ostatniej co sprawdzam jest typek, co sprzedaje nasiona.
I can do it tomorrow. How?
Muszę zapamiętać. Nasiona to było pszenicy. Ziarno pszenicy, dobra. Na szczęście nie jest drogie. Mamy pole 6 na 8. Tak? 6 na 8 chyba. To jest 48 i tyle kupię. Kupię 60 w razie co. I muszę z buta wracać i tak, bo nie mamy kasy.
Prices goodbye.
I can't recall the taste of
Kilometr. Okej, może coś fajnego po drodze znajdziemy. No i muszę jedzenie znaleźć. Jakiegoś grzyba chociaż. No, grzyb byłby dobry. Nie jestem pewny, ale tutaj już chyba byliśmy. Ale sprawdzę, czy się nie odnowiło może?
I feel famished.
Nie. Może co rok się odnawia.
The more you work, the hungrier you get.
O, może tutaj nas nie było. Chociaż nie, tutaj też byliśmy. Wszystko zebrane.
A, bo to jest to miejsce, dobra. Tylko z innej strony je widzimy. Ale w tym obozie chyba nas nie było. Chociaż nie jestem pewny. O, widzę rybek sporo.
I'm hungry.
A, to jest ozdoba, dobra. No w sumie jakoś za wiele to tu nie było. I w końcu nasz rolnik wziął się do pracy, tylko czy on zdąży tutaj zasadzić to, <laughs> bo tak trochę wątpię. Może pomożemy mu trochę. Tak zrobimy. Dla nas to jest chwila, a on niech zacznie sadzić w sumie i nawozić. No i wbijamy level rolnictwa. No, my mamy tyle, a on kawałeczek. O, zepsuła się motyka, dobra. Chyba da radę. W sumie przydzielmy mu może drugiego typa. Nosi woda. Pyk na pole. Dobra, idziemy zbierać słomę, póki... No ostatni dzień mamy w sumie. O, zaczyna sadzić chyba. No mam nadzieję. Bo tu pomogłem im, bo nie zdążyliby. Potrzebowaliby chyba trzeciego. No tu obsiewać im nie pomogę, ale to mogę, to zaoram. Gorzej jak zasadzi taki paseczek tylko i nie zdążą więcej. Nie no, chyba skończyli.
Ja im nie odpuszczę, ja to sam zasadzę. A, i nawozu zabrakło. Dobra, ale ile jest, to zasadzę. O, i ostatnie uderzenie motyki. O, kurnik odblokowany. To, no nie, może nie w zimę, ale po zimie już wiemy, co będziemy budować. No i tyle. Więcej nie wyczarujemy. Jak to wygląda tutaj w zarządzaniu? No, jest ok. Więcej się nie da, przez moją nieuwagę nie mamy nawozu. Mógłbym biec, kupić, ale aż tak nie trzeba. Na początku zimy chyba zbudujemy drugą drewutnię, bo no, na zimę chyba rolników nie potrzebujemy. A tak to będą coś robić i wydaje mi się, że będzie zwiększone zużycie drewna opałowego. To tak, zarządzanie. Która to? Bolemira. Ona wraca do studni. Jeszcze do niej podejdziemy, bo tu będziemy starać się o jakąś żonę i potomka.
How are you?
Jeszcze raz 25%, dobra.
If only I could make a bench myself, but it's just too hard.
No jeszcze któraś tam, tylko nie pamiętam, to zielarka była? Miała już 20%, to do 35 byśmy dobili. O, chyba nie tutaj, tu nic nie ma.
Have a nice day.
No i dobra, chyba idziemy spać i jak wstaniemy, będzie zima. Zobaczymy, jak tu będzie, czy coś się wydarzy.
Skakujemy na zimę, będzie biało pewnie. Tu jeszcze zanim skończę odcinek przejdziemy się chwilę. O, jak to wygląda. Wyzwania. A, możemy spodziewać się Herolda. I no jest ładnie, biało. Gdzie jest słoneczko? Gdzieś tam chyba. Ale fajnie to wygląda. A, o, nawet wykiełkowało trochę to zboże. Znaczy pszenica. Dobra, muszę się ogrzać. No właśnie, to będzie problem. Nie mamy ciepłych ciuchów. Ale to nic. Studnia. Brak zasobów. To chyba dlatego, że wszystkie wiadra pełne. Ale tak, co tu mamy? Wydobycie. Chata zielarska. Co może wydobywać teraz, zimą? Nic nie może, dobra. Czyli mamy wolne moce przerobowe. Tutaj. Drewno opałowe. Nie wiem, jakie mamy zużycie. A wiem, w sumie tutaj. Oj, za mało. To przerzucamy się tutaj na tego mniej. Patyków to w ogóle do 5%. A tego sporo. I czy to nam powoduje... Ta, zużycie kłód. No to będziemy ścinać. Zetniemy trochę kłód i tyle. No tu nie widzimy w sumie. No ale mamy za mało na pewno. Jakoś tam chyba mogę craftować, ale to później zobaczymy. Co jeszcze? Czy coś się zmieniło? Łowiectwo. Chyba nic sezonowego nie ma tak naprawdę. No tak, jest tak jak było. Dobra, poza tym, że fajnie wygląda. <laughs> O, widać już jak na dole po lewo zimno nam się ładuje. O, i chyba Herold tam jest, bo widzimy taki znacznik. Poza tym to chyba tyle. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!